Cześć moi drodzy, witam was, moi, witam was moi drodzy serdecznie w tym jakże przepięknym dniu. Cześć koteczku, w tym jakże przepięknym dniu. Teraz, moi drodzy, trochę z innej pozycji, z pozycji stojącej. Więc, moi drodzy, z takiej pozycji, moi drodzy, bardziej stojącej. Moi drodzy, powiem wam tak. Jest, moi drodzy, to dziwne i bardzo dziwne to, że można jeszcze w tych czasach, że można jeszcze w tych czasach traktować, traktować, traktować na poważnie, bo znam takich ludzi, aczkolwiek tego rodzaju ludzie są na odmarciu, bo są ludzie, którzy jeszcze, jeszcze są spanikowani, kiedy stłuczą lustro. Ale ostatni raz te, te, takiego człowieka widziałem z jakieś dziesięć lat temu. E, dlatego, że moi drodzy, już e, teraz nie ma średniowiecza. Teraz, moi drodzy, teraz, moi drodzy, wszyscy, każdy taki tego typu średniowieczny zabobon musi zostać zniszczony. Więc, moi drodzy, e, wiecie, to tak jak z piątkiem trzynastego. Bo co to jest piątek trzynastego? To jest, to jest niby, to jest niby taki dzień, w którym ludzie myślą, że będą mieli pecha lub zdarzy im się jakieś nieszczęście. A to, moi drodzy, nie jest prawda. Bo w dniu, bo w piątek trzynastego, zawsze kiedy był piątek trzynastego, to nigdy w tym dniu nie zdarzyła mi się żadna przykra rzecz. Wniosek? To fikcja literacka. To, że ludzie wtedy mają pecha, to fikcja literacka. Mało tego, wiele razy kot, wiele razy, moi drodzy, kot przeszedł mi przez drogę. I co? To samo. Nie mia... Żadne nieszczęście mi się nie wydarzyło i tak dalej. Więc, więc jest, tym bardziej jestem zdziwiony, jakim cudem w średniowieczu i x lat wcześniej ludzie w ogóle traktowali coś takiego poważnie. Nie mogę tego za bardzo zrozumieć. Bo, no bo jeżeli ja byłem w stanie się przekonać, że, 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 to jest ta, że to jest fikcja, tak, że ludziom nie przydarzają się żadne przykre rzeczy ani w piątek trzynastego, ani wtedy, kiedy im, kiedy im kot przejdzie przez drogę. Wtedy też się mówiło, że można mieć pecha. Czy tak jak z tym tłuczeniem luster. Nigdy tak nie było, żeby wtedy cokolwiek mi się przykrego, przykrego mi się zdarzyło. Więc jeżeli ja potrafię dojść do takiego wniosku, że to, że to jest jednak nieprawda, to o czym to świadczy?
O tym, że nie wiem, o tym, że ludzie w czasach współczesnych są bardziej myślący? Czy to, czy to, że ludzie po prostu w średniowieczu byli tak zapracowani, że nie mieli nawet czasu, by myśleć? Bo wydaje mi się, że zarówno jedna odpowiedź, jak i druga jest prawidłowa. Aczkolwiek mogę się mylić, więc możecie mi napisać w komentarzu, w komentarzu jak to w ogóle, jak to w ogóle jest. I jeśli o mnie chodzi, to było na tyle. Pa, pa.
Czy wiecie, która z nas panuje nad powietrzem? Kto królową ognia jest? Czy wiecie, której z nas jest posłuszna woda? Kto nad ziemią władzę ma? Do która uciekaj, bo nadchodzą nowe czasy. Witch to by, a w nas potężna jest moc. Ratujemy świat przed złem i nikt nie przeszkodzi nam w tym. Nie przeszkodzi witch, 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 witch. Ocalimy świat, o tak, by już na zawsze bezpieczny był.